Siemaneczko widzowie, słuchajcie, nowy, se- nowy rozdział, nowy sezon pierwszy w Fortnite już jest i ja go teraz sobie będę testował, słuchajcie, mapy mam w ogóle nieodkrytą, zobaczcie. I słuchajcie, yy, zostawcie suba na tym kanale i łapkę w górę. I słuchajcie, przepraszam, że tak yy, nagle zaczynam, ale po prostu boję, bałem się, że jak ten wyjdę i ogólnie to, że mnie nie wczyta do gry, ale z racji tego, że mnie wczytało, to zaczynam wam ten odcinek. O, w ogóle splasze są. I zobaczcie, to jest jakaś nowa broń. O, tu też jest jakaś nowa broń. Co? Jakiś wślizg mam. Aha, dobra. To jest chyba na tym trailerze było, nie? Że... Ej, dobra, to jest moja ulubiona broń teraz, szczerze. Mam jakąś pompkę. Strzelbę pompkę, tak. E, dobra. Coś do tego? Co to? Pistolet osobisty to... Pistolet jakiegoś chyba nie będę brał, bo tak... O! Czekajcie, ja chcę zobaczyć, jak to strzela. O Jezus, nie. To... Nie, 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 nie. A to zobaczymy. Ej, to szczerze to jest taki typowy tactical, myślę. Tylko troszkę wolniejszy i chyba więcej zadaje z tego, co tak słyszę i widzę. Czekajcie, przetestuję na tym. Ej, dobra, git zadaje. Jakby siedemdziesiąt osiem, tylko też pytanie, czy to był fart, czy... Yy, czy jakby... Czy specjalnie, nie? W sensie, czy tak jakby to bije. Tak, bo na razie, generalnie w ogóle na razie odczucia mam bardzo dobre. Z tego sezonu sobie splaszyki walne. Czy tutaj jest jakiś... Dobra, typ miał świetliki, ale to mu za dużo chyba nie dało, widzę. I miał splash, yy, strzelba pompka. Dobra, ej. Dobry, dobrze się tym gra, szczerze. Kto chce dołączyć? Kryminalny, dobra. To jakby gram sobie na razie solo zwykłe. Słuchajcie, w ogóle ym, teraz będę częściej nagrywał, po prostu będę miał co nagrywać. Oj. Nie, nie, kurde! Aha, jeszcze tańczy typ. No słabo. Dobra, widzowie, bierzemy go to i może, może nas wczyta, ale tylko może. Więc słuchajcie, jakby oby nas szybko wczytało, co nie? Oby nas szybko wczytało, a ja tutaj zobaczę, czy mój kolega gra. Jeżeli by teraz mój kolega grał, to byśmy sobie z nim zagrali i nagrali generalnie. O dobra, szybko nas wczytuje, jest git, widzowie. Słuchajcie, w ogóle szczerze, to co się wczoraj na evencie działo. Jeżeli ktoś nie był na evencie z jakichś powodów, to może wbić do mnie na publicznego streama, który jest teraz jakby, który można sobie odtworzyć i tam pod koniec chyba piętnaście minut pod koniec tam właśnie graliśmy sobie evencik. I generalnie naprawdę event, szczerze powiem wam, że był no taki naprawdę, naprawdę spoko. Ej, patrzcie jaka snajpera!
Patrzcie, w ogóle czemu jak ja z tego strzelam? Czekajcie, czy ogólnie się mapa rusza. O, to mi się tak rusza, nie? To mi się tak rusza. Słuchajcie, to już mamy odkryte, to teraz byśmy sobie polecieli na Spidermana. Bo tutaj podobno jest Spiderman, jakby nie wiem, ile jest w tym prawdy. Ale może jest Spiderman tutaj. Ale nie no, może... Ej, czy to tak jakby jest Tilted Towers? Tak jakby? Urywek z Tiltedów? Tak, to jest... Tak, ale wiem, że to jest na pewno <laughs> miejscówka Spidermana. I szczerze mi to przypomina Tiltedy, bo to chyba są Tiltedy takie troszkę. Odnowio... O Jezus, ale to są lagi, szczerze. Tak, to są Tiltedy, zdecydowanie. E, to... Dobra, mamy jakiś pistolet. Typ nie ma broni, dobra. Idę tutaj. Chcę zobaczyć w ogóle, jak te sieci działają. Dobra, leży typ. E, nie było za łatwo, nie żartuję, było łatwo, dobra. Em, tutaj, ja chcę zobaczyć, czy te sieci nam jakby coś robią. Aha, dobra, on jest tak... Namiot. Ej, co to jest namiot? Chcę to przetestować sobie, bo ja właśnie totalnie jakby nie wiem, jak ten namiot działa jeszcze. Ja widziałem, że jest coś takiego, ale nie wiem totalnie, jak on działa, wiecie? Czekajcie, zaraz. O Jezus, typa mamy. On chyba też za bardzo nie chce walczyć. On jest na dole, nie? Tak jakby on... Ej, tu jest namiot, tak? Aha, ja mogę schować rzeczy sobie tam. Jakby z tego, co na razie widzę, to... Chyba tak. Jezus. Daily Bugle. A gdzie jest typ? Ja nie chcę zginąć tutaj, bo ja wiem, że to jest tam taki... O, dobra, tutaj jest typ. O Jezus. Nie, ja stąd uciekam. Mnie to nie obchodzi, co te typy sobie tutaj... Ej, czekajcie, dobra, dobra, widzowie. Dobra, jest git, jesteśmy na dole. O Jezus, co to jest za karabin? Jakiś dziwny. Ej, ale szczerze podoba mi się ten karabin na razie. Myślę, że może być naprawdę przyzwoity w ogóle. Nie karabin, tylko sezon mi się podoba. Wydaje mi się, że może być naprawdę przyzwoity rozdział w ogóle, bo mapa jest naprawdę... Mamy biomy, słuchajcie. Co to jest? Co to jest? Snajperka, z tego co widzę.
A splesze sobie użyję już od razu, no? Bo ja nie chcę... Jakby mogłem też użyć apteczki na logikę. Aha, jak się... Ja nie mogę, nie chciałem to zamienić za karabin, tylko za ten. Aptekę sobie weźmiemy na ten, na wszelki, na wszelki wypadek w ogóle. I możemy zaraz w ogóle sprawdzić, jak ten namiot działa. A mam pięćdziesiąt, dobra. Eee, lunch. O, lunche są, dobra. Dobra informacja. Bo mamy jakąś rotację w grze. To da się rozwalić, tak da się, dobra. Tylko mnie ciekawi, czy to jest jakiś boss Spider-Man albo coś, takie ten, takie... A są N P C-ty? Chyba są, bo jest gold, tak mi się wydaje, więc powinny być N P C-ty, co nie? O Jezus, nie, ja tutaj nie chciałem, dobra. Idziemy, wracamy tutaj. Ej, szczerze, podoba mi się na razie, mega ta miejscówka. To, słuchajcie, ja zajmuję tą miejscówkę. Naprawdę, ona jest super, mi się na razie mega podoba. Bo to jest takie tilted, a ja lubię... Uuu, podoba mi się to. Eee, dobra. Ja nie chcę też tutaj zginąć od razu, nie? W ogóle okno dodali do Fortnite'a, w sensie takie, że... Tak? Tak. Ej, fajnie, okno dodali wreszcie. Bo się zawsze bałem, że ktoś mi przez okienko strzeli, nie? A teraz... O Jezus, ej, ale powiem wam, że na razie sezon jest naprawdę taki... To sobie zamienimy, dobra, dobra. O, dobra, mamy snajperkę. Ale jestem tak podjarany tym sezonem, szczerze, naprawdę. Tutaj idziemy sobie, czy tu coś jest? Tutaj coś jest? Nie ma, dobra. Pod schodami będzie skrzynka. Wow, ej, ale szczerze, w ogóle wydaje mi się, czy tylko mi się wydaje takie coś, jakby, patrzcie, bo tutaj tak jakby, czy to nie jest stara grafika Fortnite? Czy mi się wydaje coś tylko takie? W ogóle mamy jeden, jeden frag, ale mogliśmy zrobić więcej fragów, tylko typo nam uciekł. E, dobra, to jest nasza legendarna skrzynka. Chyba tutaj wszystko już przelutowaliśmy, szczerze. No chyba tak, to można się stąd zwijać. Ale szczerze, mega mechaniką mi się podoba te, yy, te w siecie właśnie. Bo naprawdę tego będą używać wszyscy po prostu. Serio, było nam takie coś potrzebne. Ja nie mogę. U, i teraz idziemy na bi- zimowy biom. Szczerze, zimowy biom. Patrzcie, patrzcie, jakie to jest piękne, nie? Patrzcie, jakie to jest piękne. W ogóle to jest latarnia, ej. A czy ta, ta latarnia jest gdzieś tutaj, nie? A latarnię chyba mieliśmy zawsze tutaj, z tego co pamiętam. Nie, nie wiem właśnie, kurde. Popatrzymy na kogoś ze snajperki. Czy jest tutaj gdzieś coś, ktoś? O, tam jest moja ta chyba ulubiona teraz pompa. Typ z góry nawala? Nie, z dołu. O, dobra, typ tam jest.
Dostał. Dobra, leży typ S, nice. Snajperka, dobra. Fajna jest ta snajpa, podoba mi się. Tam w ogóle, wiecie, że chyba kule opadają i wróciło to opadanie kul? Dobra, nie. Szczerze powiem wam widzowie, że to jest jeden chyba z lepszych takich naprawdę sezonów teraz jakby. E, ciekawe, czy coś się będzie dziać, ale jak na pierwszy jakby dzień i pierwszą grę, to mi się mega podoba ten sezon. Ej, ej, co to, co to, co to? Met mgiełka. Czekajcie, zobaczymy, co to jest. Aha, czy to jest pewnie coś do leczenia. To jakby ja to wezmę, bo ten namiot mi na razie jest, nie jest jakoś potrzebny bardzo. I mamy luncha. Ja go mogę zaraz ten, bo ja chcę, bo tutaj jest strefa. Tak, tutaj jest. Ej, w ogóle teraz jest automatyczne chodzenie przy mapie. Jak sobie patrzcie, tak, stoję, nie? A nie. A jak idę do przodu? Nie, a nie, dobra. Czyli, czyli chyba jakoś ten. A dobra, ja po prostu sobie mogę włączyć to. A, zapomniałem, że to jest kura, dobra, Jezus, miałem laga. Yy, I tego luncha chyba użyjemy, powiem wam. Dobra, lecimy na zimowy biom, bo to mnie mega ciekawi. O. Jezus, co się, co jest nie tak z moją czułością? Ale mi się coś w czułości, słuchajcie, przestawiło. Widzowie, no. Kurde. Co się stało? No, ja bym go zabił. No ale dobra, lecimy z trzecią gierką. O Jezus, ile nam się to nagrywa? jedenaście, jedenaście minut. Dobra, dobra. Słuchajcie, i może lepszego skinka wezmę jakiegoś nawiązującego do zimy. O, to jest dobry plan. Tylko nie wiem, kogo szczerze wziąć, jakby mm, albo choinkę, albo tą panią, wiecie, tą panią, którą, tą, tą panią, taką, tą, tą, gdzie ona jest? Ta pani zimowa, ta mamut pani, gdzie, ona chyba była, dobra, walić. Ona chyba była niebieska, z tego co pamiętam. Tak, to później sobie ją po prostu zmienimy. W ogóle widzowie, wczoraj miałem streama godzinnego, więc to jest mój rekord streamów o piłeczkach. Ja mogę normalnie ją ten, odbijać sobie. Yo. Ale czuję, że szczerze to jest bardzo dobry sezon. I też tak jest w większości sezonów, ale jakby, mm, że na początku ten. Ale tutaj szczerze czuję, że tu jest dobra mechanika, wszystko się zmienia, nie? Jest tak ogólnie dobrze. Ty, a teraz mi się dobrze gra? No tak w miarę, w miarę. Słuchajcie, to jest jakieś, są drogi takie mega widoczne, nie? A teraz sobie polecimy na hot dropa, hot dropik. Ja w ogóle chcę zobaczyć, zwiedzić ten. <gasps> O kurde, pustynia jest?
Ej, Jezus, ja się totalnie nie zjem. Ej, czyli Meksyk powrócił? Chyba Meksyk powrócił. To to też sobie musimy ten y, obczaić. I ja, słuchajcie, lecę na to, na to miejsce tutaj, o. To mi się kojarzy z piszczącą puszczą trochę. O, ten domek szczególnie mi się kojarzy z piszczącą. A tutaj mi się kojarzy z y, też piszczącą. Taki ten, że wiecie, że macie taki domek i ten. No. I przylądek przytulasów, tak? To jest to? Tak, przylądek przytulasów, dobra. Następny poziom. Ej, ale fajny dźwięk jest teraz do poziomów, taki ten. I tutaj mamy skrzyneczkę, dobra, co mamy tutaj? Ej, w ogóle, jeżeli nie ma wolnej pompy ani ładowanej, to ja jestem zawiedziony troszkę. Ale spoko, bo dodali te inne. Ja się cieszę, bo wróciła taki jakby pierwro, pierwowzór taktikala, nie? To mi się mega podoba, bo ja mega szczerze tęskniłem za tym, za taktikalem. Ja zobaczę, bo zaraz może potki znajdę. O, dobra, snajperka może być. Eee, dobra, teraz to już się mogę leczyć tak naprawdę. Ja sobie zużyję, chociaż nie, bo tu jest jeszcze skrzynka, to może ten, to może zaraz jednak się uleczę. Gdzie jest skrzynka? Tutaj nie ma, czyli pewnie będzie pod nami tutaj. Nie ma? Ej, w ogóle swoją drogą piętrowe łóżka, nie? Czemu odkryto nowe miejsce, jak już wtedy je miałem jakby odkryte? Dobra, używamy tych dwóch dużych potek po prostu. Ej, szczerze, na razie jest naprawdę jest jakaś mgła, taki, czy wiatr. Ej, ale grafika jest taka szczerze, taka... Nie wiem, jak to powiedzieć, bo grafika jest taka jak w starych sezonach. W tych starych chyba, ale to chyba w niektórych miejscach tylko. Dobra, ta skrzynka jest na górze. A jestem jak, a ja łażę ciągle jak głupi i nie, nie, nie wiem, gdzie ona jest jednak. Jestem dobry, nie? A, ta cały czas tutaj. I będą małe potki. Nie, apteczka, dobra. E, ta pompa, ta pompa, ta pompa. Ja chcę tą pompę, dobra. Strzelba automatyczna się nazywa. Bo ja mega lubię taktikale i słuchajcie. Mam cały zielony ekwipunek swoją drogą. Ej, w ogóle, jeżeli słychać chrypę, to sorry. O, zobaczymy jak się... O, dobra, tylko typa trzeba wyjaśnić. Gdzie on jest? A nie, a teraz mi nie działa ten. O, a teraz działa. Ej, no, ja mam kroki tutaj wyraźne. Takie wyraźne, wyraźne. Ale jak nie ma, no to okej, no to idę po ten mój namiot. Tylko nie wiem, który to był mój. Chyba ten tam jakby ten środkowy taki. O, chyba ten, nie? Tak, mój namiot. Dobra. Ej, ale fajne, pokazuje się odpocznij. Ja mogę odpocząć? I wtedy mnie...
Nie, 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 ta broń jednak jest... Nie, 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 nie. I generalnie widzowie, tutaj jest nasz namiot. Chcę zobaczyć, co to jest ta funkcja odpocznij. Aha, i ja mogę... O Jezus. Czyli, że tak się można w ogóle chować przed typami. E, schowaj płatne. Aha, dobra. Ej, słuchajcie, to będziemy musieli jeszcze od, od ten obczaić. Nie, dobra, nie, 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 nie. Tą bronią się nie da grać, słuchajcie, widzowie, szczerze. Trzeba obczaić broń, jakiś karabin bez tego, tego celownika. Już zmieniam zdanie co do tej broni, bo miałem, wiecie, zdanie, że to jest niby takie fajne, fajne. A tym się w praktyce nie... Znaczy da się grać pewnie na dalsze te, na dalsze jakby... Na dalsze, wiecie, nie wysokości, tylko na dalsze odległości. O Jezus, powiem wam widzowie, że naprawdę jest kozak. Jest kozak sezon. Jest kozak sezon. No i tyle w temacie po prostu. Szczerze, teraz mam taki fan z tej gry, bo odkrywam jakieś namioty, wszystko. Po prostu. I to jest w ogóle nasza ostatnia runda, więc postaram się postar- jakby postaram się wygrać grę. Postaram się postarać się powiedzieć. Ej, patrzcie, i mi się w ogóle ekran trzęsie, nie? Ty no, aha, ale miał typ farta. Ja chcę w ogóle mu strzelić heada, nie? sto osiemdziesiąt, a ten? sto siedemdziesiąt dwa. Ej, czyli to mega zmienia już ten. Tutaj. Mega zmienia już różnicę. No dobra, jak to odkryliśmy, to teraz lecimy tutaj. I to jest biom ten zwykły. Okej. A obok tam w ogóle mamy... O Jezus, jakie lagi. Ej, szczerze. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale naprawdę lagi są ostre, lagi ostre są. Ej, a lamy są w tej grze teraz, czy nie ma? Aha, ja rozumiem i wtedy nam się namiot pokazuje, gdzie my go mamy. O Jezus, ej, powiem wam, że to jest naprawdę dobry sezon. Mi się mega te namioty po, po ten, jakby mi się mega namioty podobają, szczerze. Jest naprawdę mega sezon. Czekajcie, czy to jest z tym... O! To jest jakiś karabin strażnika. M K siedem pewnie ma ten. Tak. To ja M K siedem wyrzucam i nim nie gram już nigdy. Chociaż nie, no pewnie będę grał, tylko wiecie, bez jakby na dalsze odległości. O ten... Ej! Ej, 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 ej. Jonesy. Ten Menel Jonesy. I on nam pewnie będzie zdradzał fabułę, jaka będzie, szczerze tak myślę. Czekajcie, ja chcę... Ja chcę tutaj zaraz... Tylko skrzynka. Dobra, mamy M K siedem, tak, ale... A czy jest M K siedem bez tego? Nie. Nie, sorry, sorry, sorry.
Ty... O, ej, podoba mi się ta broń. Ja takie szczerze bronie. Dobra, nie. No nie, ale z czego typ mnie tak zabił? Aha, czyli on ma jakiś mega mocny damage. Słuchajcie, widzowie. Y, To jest y, część pierwsza, y, nowy rozdział. Bo naprawdę ja muszę tutaj nagrać kilka części, szczerze, widzowie. Więc y, tak oto kończymy ten odcinek. Zostawcie łapę w górę i suba.